Siema, z strony Polski Gracz, widzimy się w kolejnym odcinku z Dying Light 2. Udało mi się samemu to przeskoczyć. Wolałem już po prostu samemu spróbować i teraz.
O, cholernie trudna ta wspinaczka.
Niesamowite, prawda? Architektoniczny cud, szczyt ludzkich osiągnięć, klejnot w koronie naszych przodków. A dzisiaj wspinamy się po nim jak małpy.
No, to prawda.
Mam!
Brawo! Widzę, że trudno cię zniechęcić.
Jestem uparty.
Dobrze, może nawet mi się przydasz. Wracaj do mnie.
Wracam, wracam, kurc. Kurt. Kurcie. No. Wolę nie, ale wiem, gdzie to chyba prowadzi.
Masz? To dobrze. Zaczekaj chwilę.
Udało się?
To nie było trudne.
Okej, to co z tą niespodzianką? Co chcesz w zamian?
Nie możesz mi zaoferować niczego pożytecznego.
Czyli za darmo to zrobił dla nas.
Czekaj, co?
Jestem programistą. W świecie ludzi, którzy tylko jedzą, srają i śpią. Co niby mógłbyś mi dać? Świńską skórę? 5 flaszek gorzały? Właściwie zrobiłem to, żeby zyskać twoją przyjaźń.
No to miło.
O, to faktycznie niezła nie...
Poradziłeś sobie z moimi pułap. Zaufajmy sobie nawzajem, Aiden. To będzie moja zapłata.
Okej, Kurt. I dziękuję.
Miło z jego strony.
Juan, gotowe. Kurt naprawił pluskwę.
Wiedziałem, że sobie poradzisz.
Ale zapomniałeś wspomnieć, że facet się totalnie odkleił.
Mówiłem, że ześwirował w samotności. Dlatego nie lubię być sam. Nie chciałbym, żeby mnie to spotkało.
Co dalej?
Nie przez radio. Przyjdź do mojej kwatery na statku.
Okej, Juan. To do Juana. Do stróżów prawa. Parkour. No i elegancko.
Wiem, że tego nie lubisz, ale mam prośbę.
Biegiem, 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 Aiden.
I już. Naprawione.
Nie tak głośno. Czasem ściany mają uszy. Wiesz, co to jest, Aiden?
Wygląda jak pociski? Śrut?
<laughs> Dios, que triste. Aiden, to przecież jaja.
Masz bardzo małe kurczaki.
Rybie jaja. Dokładniej ikra bieługi. Prosto z Morza Kaspijskiego. Uchodzi za jedyny prawdziwy kawior na pozwala poczuć smak fal Świat jest pełen pięknych rzeczy, pięknych doznań. Ale drętwe żołnierzyki tego nie dostrzegają. Biją się i zapominają o tym, co teraz.
Kto?
Majorowie matowie tego świata. Proszę, usiądź. Zająłem się lampami UV. Matt wyjawił ci już, po co mu lampy UV w miejscu pozbawionym elektryczności? I jak chce przeprowadzić tę samobójczą misję? Tak myślałem. Wywołaj go. Powiedz mu, że lampy trafią do wieżowca VNC.
Matt? Lampy UV już czekają.
Okej, Aiden, dobra robota. Mam nadzieję, że Juan ci nie dokuczał.
Juan mówi, że w wieżowcu VNC nie ma prądu. Po co nam te lampy, jeśli nie da się ich włączyć?
Juan robi się w chuja. Nie przejmuj się nim.
Juan głośno szczeka, ale nie gryzie.
Dobre podejście. Wściekłe psy trzyma się na dystans, a jak próbują kąsać, skraca się ich cierpienie. Aiden, powinniśmy się spotkać i pomówić o tej cholernej antenie. Czekaj na sygnał.
Tak? Jest.
Jak widzisz, Jack lubi wydawać rozkazy. Miej radio pod ręką. Niedługo dostaniesz więcej informacji.
No nie podoba mi się to. Jeden mówi, że drugi robi wciula. Jedno jest pewne, coś tu nie gra i na pewno jedna z tych dwóch osób robi wciula. <laughs>
Chodź, słyszałam o tobie.
Czasem pomaga.
Zapłacę ci. Stać mnie.
Nie potrzebuję nowej kiecki, ale...
Okej. Tylko proszę, niech...
A, czyli chcesz zapłacić...
Przestań! Chcę uratować jego Eleną. Są razem od miesiąca, a wydała już wszystkie jego oszczędności. Teraz jeszcze zastawił sklep. Weź to. Mam tylko tyle. Jeśli nic nie zrobimy, ona go zabije.
Zaraz, jak to?
Pozbyła się już kilku poprzednich partnerów. Wszyscy zmarli krótko po tym, jak się z nią związali.
Masz dowody?
Co powiesz na 4 trupy? Nazywa się Josh. Jakimś cudem wyrwał się z jej... Znajdź go. Pogadaj z nim.
Gdzie znajdę Josha?
Godzinami przesiaduje u Franka. Głównie po ale pewnie udowodni, że Elena jest winna.
Okej. Ciekawe. Możemy już mafię tropić i tak dalej. To też fajna wiadomość. Na pewno się tym zajmiemy. Teraz jednak do Carnage Hall myślę, że się wybierzemy. Dawno nas tam nie było, co?
Dawniej zawody w Carnage Hall to był stos.
To do Ogara. Biegiem wtedy.
Cieszę się, że nie przegrałeś.
Ojej, Aiden, Aiden. Ciężko z tobą jest chyba, chłopiec, co?
To takie ryzyko.
Dobra. No. Jest i ogar.
Nic dziwnego, że miałeś tylu fanów. Słyszałem o Ablu.
O Ablu?
Tak, twoim synu, tym, o którego się założyłeś. Było warto? Chirowie?
Tamtego dnia straciłem nie tylko syna.
Widzisz, to Abel. To był Abel. Był dla mnie wszystkim. To miał być ostatni zakład. Potem zamierzałem zabrać chłopców i rzucić arenę.
Więc? Co się stało?
Znalazłem się na szczycie, wśród najlepszych. Zdobyłem prestiż, sławę, forsę. Ale wszystko, co dobre, kiedyś się kończy, nie? Astrid kazała mi poddać ostatnią walkę. Przekazać tytuł wschodzącej gwieździe, którą wzięła pod swe skrzydła. Miałem przegrać w trzeciej rundzie. Tą gwiazdą był Czacha. Walczyliśmy. Pierwsza runda, druga, tłum wył. Czułem to. Skandowali moje imię. Zwycięstwo mogło być takie słodkie. Byłem przecież ich czempionem. Astrid nie wiedziała, że postawiłem forsę. Cały swój majątek na siebie. Za wygraną opłaciłbym pielgrzyma, by zabrał nas z miasta. Czekałem do trzeciej rundy i wygrałem.
Wiedziałem, że będzie ścigać mnie i moich synów. Uciekaliśmy! I wtedy zmusiła mnie, bym zostawił jej jednego z chłopców. Chiro albo Abe.
Wybrałeś więc Abla.
Chiro nie umiał się bić, ale Abe niestety nie dał sobie rady z czachą. Zależało mu na zemście. Posłałem własnego syna na śmierć. Oddałem się, ale Chiro pomógł mi przetrwać. Okazałem się chujowym.
Słuchaj, stracił. Możesz tu siedzieć i narzekać, ale jemu wciąż można pomóc.
Racja. Mam ostatnią szansę, by coś naprawić. Wemknę się do środka i go... Bądź ostrożny.
Oczywiście, będę.
Okej.
Idź już, Aiden. Muszę przemyśleć, co dalej.
Na zewnątrz. No dobra, zobaczmy, co tam będzie. Ciekawe.
Co za katastrofa.
Łop. Super.
Jakiś świeżak podobno przeżył noc terroru.
Serio? Ty! Jeszcze cię tu nie widziałem. Chcesz walczyć? Najpierw zapłać, a potem
Dobra, płacimy.
Co będzie, jak wygram?
odzyskasz forsę.
Proszę, z kim
Ze mną i z Ferką. Na tej arenie występujemy w duecie. Masz partnera? Nie? Żaden problem. Ej! Boba! Boba! Oto twój partner na czas.
Zgoda!
Teraz losujemy.
No dobra, losuj.
Ja pierwszy. Ferka, mów kiedy. Już! Dobra. O, dostaliśmy przyzwoitą broń. Mogło być lepiej. Wasza kolej, młody.
Już.
I co? Nieźle.
Wódki?
Nie wiesz, co to...
Więc...
O nie, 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 nie. Wpierw chluśniesz.
A co z Bobą? On też...
Boba? Nie. Żadnej... No dalej, na raz.
Boję się tego, co wydarzy się w noc grozy.
No dobra.
Wiara jest przeciw tobie.
Słabo to widzę.
Boba po naszej stronie.
Czemu to jest 3 na 1 w ogóle?
Jak dziecko.
Da?
Łup!
Teraz to i tatka.
Jakoś to poszło. Ale ledwo.
Mogłeś dać znać, że jesteś aż tak dobry. Postawiłbym więcej.
Ale z was łamagi! Dał wam wciry jak ci...
Uważaj sobie, bo ktoś ci jeszcze...
Bo co?
Oszukiwaliście!
Co? My?
I chcę odzyskać pieniądze.
Nic mu nie wypłacaj! Skończymy martwi albo...
Walczyliśmy, a on z nami wygrał. Proszę. Wyglądasz na poczciwego człowieka. Boba może do nas do...
Tak, chyba...
Twoja strata, chłopaku.
Oszczędź sobie, Joska. To była wasza ostatnia szansa.
Nie! Pozwól nam na ostatnią walkę.
Mieliście dość czasu.
Co tu się dzieje?
Są winni Astrid pieniądze.
Ile wiszą?
Mnóstwo.
O!
Bez obaw! Zobaczysz!
Okej.
Podobno przeżył noc terroru.
Przemoc sprawdzona i pewna. Zawsze powtarzam, że walki na niby są bez sensu.
Pyk.
Mieliśmy tu kiedyś czempiona.
Przejść do finału zawodów. Dobra, ten odcinek trochę trwa. Ja już mało czasu miałem, jestem zmęczony, więc moi drodzy, ja za niego dziękuję, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco i do usłyszenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!